Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym odcinku Graj te Hip-Hopy. Dzisiaj, tak jak obiecałem, opowiem Wam o tym moim wypadku, o którym szeroko się rozpisywała Gazeta Wyborcza, Viva i M T V. No i ogólnie wszyscy bardzo byli zaniepokojeni tym wypadkiem. Zanim jednak to zrobię, powiem jeszcze Wam o tracku, który będzie dzisiejszym tematem dzisiejszego vloga. Ponownie wracamy do płyty Pół na pół, Chris Kamikaze K Z N, dwa tysiące czwarty rok. Jest to pierwszy track, jaki udało mi się z Krzychem nagrać. Tak jak mówiłem Wam wcześniej, dałem Krzychowi pewien sample, licząc, że zrobi coś dobrego i Krzychu zrobił coś dobrego. Naprawdę dobry beat, bardzo go lubię, bardzo go sobie cenię. Jest to jeden z moich ulubionych tracków, ponieważ no właśnie dlatego, że jest bardzo dobry beat i wydaje mi się, że całkiem jest niezły tekst, chociaż tak jak mówię, nagrane jest to trochę tak z dupy. Piosenka, piosenka track nosi nazwę Będę Wiedział Kiedy Odejść. Czwarty numer z tej płyty. Sam track, tak jak mówiłem, powstał przy współpracy z Krzyśkiem, z Chrisem. Sample, który był do tego, tutaj taka ciekawostka, sample, ponieważ w tamtych czasach, jeżeli ta płyta jest w dwa tysiące czwartym roku, to track powstał w dwa tysiące trzecim roku, czyli kawał czasu temu, dziesięć lat temu. W tamtych czasach samplowało się, samplowało, wycinało się sample praktycznie ze wszystkiego. Z muzyki, z gier, z filmów, z czego się tylko dało. Oczywiście powinno się samplować z winyli, ale patefon, jaki winyle mieli tylko najwięksi maharadżowie hip-hopu, także nie każdego było na to stać, więc plepsi, tacy jak my, samplowaliśmy z czego się dało i sample w Będę Wiedział Kiedy Odejść pochodzi z filmu porno. To jest taka ciekawostka, mało tego. Jest on tak wysamplowany, że wsłuchając się na samym początku w to pianinko, które e, gra na samym początku, słychać tam, ale musicie się dobrze słuchać. Sami możecie sobie dopowiedzieć, czego to jest dźwięk. E, tak czy tak, track bardzo lubię. E, z racji też takiej troszkę nostalgii, bo to faktycznie był taki pierwszy track nagrany z producentem, z Krzyśkiem i e, od razu on podszedł, od razu się to udało fajnie nagrać. Niestety jest to nagrane jeszcze, tak jak mówię, przed moim wypadkiem. Ja trochę jeszcze tam tego żuka w gardle miałem i trochę tak to nie, nie do końca grało, jak miało grać. E, Ostatnio, ostatnio, z dwa lata temu nawet rozmawiałem z Krzyśkiem, czy byśmy nie zrobili remake'u tego tracka, po prostu nagrać go normalnie, od nowa, porządnie, ale jakoś to się tam rozmyło i niestety nic z tego nie wynikło. No i tak, opowiem Wam jeszcze o tym wypadku. Otóż w dwa tysiące Nie wiem którym, dwa tysiące drugim chyba, albo nie, dwa tysiące trzecim albo dwa tysiące czwartym, bo to już było po Będę Wiedział Kiedy Odejść. Podejrzewam, że to było gdzieś koło dwa tysiące trzeciego roku. Na studiach podczas wesołej gry w siatkówkę ja i moja koleżanka Ela, która jest dokładnie o głowę niższa ode mnie, gdy graliśmy w siatkówkę, obydwoje zaczęliśmy biec do tej samej piłki. No i niestety znaleźliśmy się na kursie kolizi- kolizyjnym. Jako że i ja, i ona mieliśmy łby zadarte do góry, więc Ela nie wiedziała, gdzie biegnie, ja nie wiedziałem, gdzie, bie- gdzie biegnę i z całej, z całym impetem, z całej siły wysadziła mi e, z bachy w grdykę. Powiem wam, że przez jakieś godzinę to ja myślałem, że się uduszę. Mało tego, nikt nie potrafił mi jakoś pomóc, jakąś terachotomię albo coś. Każdy miał to w dupie, więc siedziałem krztusząc się i walcząc o każdy łyk powietrza. Następnie przez jakiś tydzień czy przez parę dni w ogóle nie mogłem się nic odezwać. Myślałem, że w ogóle straciłem głos przez ten y, wypadek. Potem zaczęło się to normować i miałem taki głos, który Pavarotti to by się zesrał z zazdrości, jakby posłuchał. Jadąc tramwajem, e, rozmawiając, jadąc ze studiów tramwajem, rozmawiając z kolegą, przy pierwszych drzwiach słyszeli mnie ci, co byli na końcu. Miałem tak donośny i tak głęboki głos, że było to po prostu śmieszne. Chłopaki potem mówili, żebym się już nie odzywał do nich w tramwaju, bo to wygląda niesamowicie dziwnie, kiedy taki głos jest do takiego szczawia e, jak ja, e, że nie pasuje. Powiem wam, że od czasu do czasu, jak zachoruję na zapalenie gardła, co mi się zdarza powiedzmy raz do roku, ten e, głos wraca wtedy, nie wiem dlaczego, po prostu mam ten głos ponownie. Żona wtedy mówi, żebym się w ogóle do niej nie odzywał, bo jak mówię, to jej wibrują bębenki w uszach. I słuchajcie, jest coś w tym faktycznie, że ja też nie mogę siebie, nawet swojego głosu za długo słuchać, bo czuję, jak mi wibrują bębenki. Jest to jakiś taki dziwny dźwięk, że to jest niesamowite. No i tak właśnie się skończyła ta moja, moja, mój wypadek. Z jednej strony zyskałem możliwość naprawdę takiego niskiego głosu, co jest też dosyć moim przekleństwem, bo na SingStarze to ja sobie nie pośpiewam. Jedyne piosenki, które wchodzą mniej więcej w moją skalę głosu, to są piosenki Nicka Cave'a. Także żona okupuje SingStara i zawsze się śmieje, że ja tam zdobędę tam tysiąc punktów albo coś. No niestety coś za coś. Straciłem też możliwość em, takiego wysokiego pisku, który umiałem kiedyś tak zrobić, wysoko coś powiedzieć, jak taka pizda. Dzisiaj głos mi więdnie, więdnie w gardle i więznie w gardle i nie potrafię tego dźwięku już wydobyć. Po prostu wy, wydobywa się jakiś charkot z mojego <laughs> gardła. Także no coś straciłem, coś zyskałem. Na pewno zyskałem lepszy głos do mm, hip-hopu, do rapu. Bardziej jestem z niego zadowolony, taka podwójna mutacja. Track Będę Wiedział Kiedy Odejść jest jeszcze przed tą przymusową, pod drugą mutacją, także możecie usłyszeć, jak kiedyś to brzmiało. Tak jak mówiłem, troszkę jeszcze ten track Zalatuje lekką amatorką z mojej strony przynajmniej, bo tak jak mówię, Krzysiek wy, ze swojego zadania naprawdę się świetnie spisał i zrobił naprawdę dobry beat. Natomiast mój głos, no to tak średnio, no i jeszcze ten trochę tego żuka w gardle się wtedy miało, zanim go wykrztusiłem parę miesięcy później, no i jakoś już to leciało z górki. Także tak jak mówię, nie jest to dobry track technicznie, ale wydaje mi się, że ma fajny tekst, fajny beat i ogólnie fajnie się z tego słucha, pod warunkiem, że przymkniecie trochę oko na mój jeszcze kulejący lekko flow, no i taki dosyć dziwny, dziwny głos. Także zapraszam Was do posłuchania e, płytki pół na, e, będę wiedział kiedy odejść tracka z pół na pół. E, rozważam wkrótce, może zrobimy jakiś konkursik, będą te płyty do wygrania. Mam tych płyt jeszcze trochę e, zrobionych, także są to naprawdę egzemplarze bardzo rzadkie. Nie wiem, czy ktoś oprócz Was by miał te płyty, bo ja mam chyba z każdej jeszcze po dziewięć sztuk. Także rozumiem, że rozeszły się po jednym, bo chyba było dziesięć sztuk robione każdej płyty, także mam nadzieję, że ktoś z Was będzie chciał w tym konkursie wziąć udział i wygrać tą niesamowitą płytę i chwalić się kolegami, że macie taki rarytas w dzisiejszych czasach. To tyle, pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się i do... zapraszam do posłuchania, będę wiedział kiedy odejść z płyty pół na pół Kamikadze, Chris A Z K Z N. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, nrgeek, cześć.
Na scenie światła, pełna sala, w górze łapy, wciąż gramy, wciąż tacy sami, wciąż z wami tu, wśród basów, werbli słów. Szybko mija czas, płynie jak wiatr, dni uciekają w dal, coraz mniej w talii kart, by grać wciąż wysoko, coraz więcej spraw, które za nami się wloką, zwalniają tempo krokom, coś wymyka się z rąk. To życie zatacza krąg szerszym promieniem, mimo to wciąż na scenie, choć uciekają myśli, kiedy skończy się wyścig i czy chcę wciąż być pierwszy. Zapisałem setki kartek, tysiącami wierszy, wiesz, tak jak ty znalazłem swoją drogę, by zrealizować sny. Minął dawno czas pokory, stoję wyprostowany, zdobyłem to wszystko, a nawet jeśli nie, to byłem blisko, ten czar prysnął, choć nadal działa magia przez resztę życia. Będę wspominał tę chwilę, ten rap szał, gdzieś tam byłem ja, moje słowa, moja droga, ta historia od początku do końca spisana. Muzyka, słowa, treść, wiesz, gdy ktoś mnie spyta, powiem, że wiedziałem, ja wiedziałem kiedy odejść. Ja wiedziałem kiedy odejść.
Będę wiedział, kiedy odejść, zakończyć tą część, rozpocząć inną, w której słowa już nie płyną, gdzie bit nie wystukuje tempa moich myśli, gdzie dłużej trwają dni, a życie to nie wyścig, wiesz. Chciałbym tylko jedno, abyś ty też tam był, kiedy będę się żegnał, kiedy będę odchodził. Będę wiedział, kiedy odejść, zakończyć tą część, rozpocząć inną, w której słowa już nie płyną, gdzie bit nie wystukuje tempa moich myśli, gdzie dłużej trwają dni, a życie to nie wyścig, wiesz. Chciałbym tylko jedno, abyś ty też tam był, kiedy będę się żegnał, kiedy będę odchodził. Minęło lat dwadzieścia pięć, pięć razy zaciśnięta pięść, więc jest rodzina, dziś żona, wczoraj dziewczyna, jest praca, jest dom. Wszystko się zmienia w wygodnym fotelu. Myślę o korzeniach, o zagranych koncertach, kartek, stertach i płytach, dobrym bicie w głośnikach. To już ćwierć wieku, a wspomnienie nie znika. Stara klika dla was, yo, co u was słychać? Może każdy jak ja ogląda pożółkłe zdjęcia z mikrofonami w rękach. Mieliśmy cały świat, pewne kroki na klipach i wojny na słowa jeszcze. Też za tym tęsknię, cofnąć się choć na godzinę. Niech w ustach słowo płynie, w oczach tańczą ognie. Płonie klub, ja na środku stoję, powietrze jak olej. Ej, to były czasy, tak naprawdę wtedy wolny. No i byłeś tam ty, pod sceną w górze łapy, tak, pamiętam ciebie. Znałeś wszystkie teksty, mogłeś wystąpić za mnie, dokładnie wtedy. Podniosłem rękę, tysiąc osób za mną powtórzyło ten gest, krzyknąłem dzięki i cześć. Zrozumieliśmy obaj, że nadszedł czas, czas aby odejść. Będę wiedział, kiedy odejść, zakończyć tą część, rozpocząć inną, w której słowa już nie płyną, gdzie bit nie wystukuje tempa moich myśli, gdzie dłużej trwają dni, a życie to nie wyścig, wiesz. Chciałbym tylko jedno, abyś ty też tam był, kiedy będę się żegnał, kiedy będę odchodził. Będę wiedział, kiedy odejść, zakończyć tą część, rozpocząć inną, w której słowa już nie płyną, gdzie bit nie wystukuje tempa moich myśli, gdzie dłużej trwają dni, a życie to nie wyścig, wiesz. Chciałbym tylko jedno, abyś ty też tam był, kiedy będę się żegnał, kiedy będę odchodził. To te myśli, które prześladują mnie, czasami o tym śnię, czasem nie, ale jedno wiem, gdy nadejdzie czas, ja będę gotowy jeszcze ostatni raz chwycić mikrofon w garść, wszystko z siebie dać, zagrać, potem odejść w mrok. Nieraz brzęknie za to szkło, przemkną wspomnienia przez głowę. Zamknąłem jeden rozdział, a już czekają nowe. Łzą przypieczętuję i pójdę w dalszą drogę, ale póki co wiem jedno i mam nadzieję, że ty też, gdy nadejdzie ten czas, będę wiedział, kiedy odejść, będę wiedział, kiedy odejść.
Będę wiedział, kiedy odejść, zakończyć tą część, rozpocząć inną, w której słowa już nie płyną, gdzie bit nie wystukuje tempa moich myśli, gdzie dłużej trwają dni, a życie to nie wyścig, wiesz. Chciałbym tylko jedno, abyś ty też tam był, kiedy będę się żegnał, kiedy będę odchodził.